Drożność jajowodów. Co to za badanie i dlaczego jest takie ważne? Starasz się o dziecko, a ciąży nie ma? Czasem powód jest prosty i zaskakująco często pomijany. To niedrożne jajowody. Jajowody są jak autostrada. Transportują zapłodnioną komórkę jajową, a następnie zygotę do jamy macicy. Jeśli są niedrożne, do zapłodnienia naturalnego nie dojdzie. To jeden z najczęściej pomijanych etapów diagnostyki niepłodności. Przyczyną niedrożności jajowodów mogą być przebyte infekcje, jak na przykład chlamydia, stany zapalne, endometrioza, a także zrosty pooperacyjne. Jak sprawdzamy drożność? Najczęściej wykonujemy badanie sono H S G, a więc podajemy kontrast do jamy macicy, który następnie wypływa poprzez jajowody. W trakcie badania obserwujemy, czy kontrast swobodnie przedostaje się do jamy otrzewnowej. Czasem to badanie działa jak płukanie. Samo w sobie może poprawić drożność i zwiększyć szanse na ciążę. Jeśli ciąża nie pojawia się po roku starań lub sześciu miesiącach w przypadku bolesnych miesiączek, to badanie należy wykonać. Nazywam się Piotr Rubisz, jestem ginekologiem. Jeśli czujesz, że problem może dotyczyć Twojej osoby, zapraszamy do BraniborskaClinic.